Czy słyszeliście o incydencie w Roswell? Jeśli interesuje Was tematyka kosmosu i obcych cywilizacji, to na pewno wiecie, że w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym w miasteczku Roswell rozbił się rzekomo statek kosmiczny obcej cywilizacji. Jess Marcel, oficer wywiadu Roswell Army Airfield, był jedną z pierwszych osób na miejscu katastrofy. I teraz słuchajcie, bo tu zaczyna się prawdziwa zabawa. Znaleziono dziwne kawałki folii, których nie można było przeciąć, spalić ani zgnieść i cienkie belki z dziwnymi symbolami. Lokalna gazeta publikowała zdjęcie przedstawiające Marcela pozującego obok czegoś przypominającego porwaną srebrzystą folię. I nagle dzień później, po niefortunnym oświadczeniu, koło miejsca katastrofy zaczęło kręcić się wojsko, a Waszyngton wydał własne oświadczenie, w którym stwierdzono, że tajemniczy obiekt, który znaleziono na pustyni, to nic innego jak balon meteorologiczny? Co ciekawe, całkiem niedawno rodzina byłego wojskowego przekazała dziennikarzom jego pamiętnik. Dzięki niemu śledczy mają nadzieję odkryć więcej szczegółów z tego pamiętnego dnia. Sam Jess Marcel do końca swoich dni twierdził, że rząd zakazał mu mówić prawdę o znalezisku. Co jeszcze ciekawsze, chwilę po katastrofie rząd rozpoczął projekt niebieskiej